Dziś, gdy święto naszej mamy, stańmy wszyscy w kole. Zaśpiewajmy głośno, pięknie na całe przedszkole. Niech nam żyją, niech nam żyją ukochane mamy. Zdrowia, szczęścia, pomyślności życzenia składamy. Niech nam żyją, niech nam żyją ukochane mamy. Zdrowia, szczęścia, pomyślności życzenia składamy.
Dla mam i tatusiów.
Ja kocham mamę za to, że, że, że mnie, że mi robi obiadki.
Że prowadzę do przedszkola.
Za to, że robi mi wspaniałe urodziny. Za to, że em, em, zaprowadza mnie na plastusiowo.
Pomagają nam, żebyśmy nie głodowali i żebyśmy też się nie nudzili.
Za to, że, że mnie urodziła. I za, i za to, że mnie, że mnie kocha. No bo gotują nam obiady i nami się opiekują i y, idą do pracy, żeby zbierać pieniążki na jedzenie. Idzie z nami na spacery. Mamę kocham, że mi, mi robi pyszne jedzenie. Bo mnie kochają. Że, że mi pomaga w sprzątaniu zabawek. Każdej nocy mi pomaga.
Pomagam mamie sprzątać dom, zamiatam i odkurzam.
No bo jak jesteśmy na dworze, to rodzice z nami się bawią w chowanego.
Mhm.
I w berka. Za to, że mi kupuje zdrowe rzeczy. Za to, że gotuję dobre obiady. No bo, no bo ja kocham moją mamę, no bo ja ją lubię. Kocham tatę za to, że mi kupuje prezenty. Za to, że mnie jeszcze przytula. Że, że mnie przytula i podnosi i się wygłupiamy. Tato, że jest taki, że kupuje mi też to, co na Dzień Dziecka bym chciała i to, co sobie wymarzę na Dzień Dziecka, na urodziny i na święta.
I, i że robi mi wspaniały, dobry tort.
Zawsze z tatą jeżdżę na rowerze koło bloku. Za to, że jak jedziemy na wczasy, to on wybiera, gdzie jedziemy i em, na następne wakacje pojedziemy em, do Chorwacji.
Lubię tatę dlatego, że mi daje ten pokierować troszkę na aucie.
Za to, że, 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 że kupuje mi świetne prezenty, bo, bo mnie bardzo kocha. No bo on mi kupuje kwiatki. I ja je trzymam w, w domu i u siebie w pokoju i ja je często podlewam i jeszcze żyją. I mam jeszcze za oknem cebulki. Jest fajnie, kiedy, kiedy mnie przytula i robimy fajne rzeczy. Tata mi kupuje, co ja chcę, nawet kolę i fantę. No bo on daje mi słodycze, myje ząbki i pije soczek z, wyciśnięty z jabłka. Że mi daje same słodycze. Obiadek i kolację i śniadanie. I włącza mi bajkę. Tata mi wło- włącza bajki i się ze mną wygłupia, że ja się śmieję. Że są fajni i pomagam im robić jeść. Bo, bo kocham ich bardzo, bo kupują mi prezenty. Za to, że lubię im pomagać w kuchni.
Dziś mamusiu usiądź sobie, ja posprzątam, wszystko zrobię. Zetrę kurze, pozamiatam, śniadanie zrobię dla brata. Potem zrobię ci herbaty, na oknach podleję kwiaty. Dziś, mamusiu, twoje święto, chcę, byś była uśmiechnięta.
Kocham mamę, bo się o mnie troszczy. Jak się wywrócę, to mi pomaga.
Bo spędza ze mną czas i pomaga mi w trudnych rzeczach.
Kocham mamę za to, że, że chodzi ze mną na wycieczki i, i że robi ze mną doświadczenia.
Za to, że spędza ze mną czas.
Za to, że jak jestem smutny, to mnie rozwesela.
Kocham mamę za to, że zawsze spędza ze mną czas.
Że jak coś mi się nie udaje, to ona mi pomaga.
Kocham moją mamę, dlatego że ciągle mnie przytula i chodzi na spacery.
Kocham moją mamę, kiedy mi pomaga.
Kocham moją mamę, bo chodzimy na spacery i hulajnogę.
Bo mnie ciągle tuli. Moja mama lubi ze mną malować.
Pomaga mi w zrobieniu zadań.
Że chodzimy zawsze razem na zakupy. Kocham swoją mamę, bo mama o mnie troszczy się. Kocham moją mamę, bo gra ze mną w Chińczyka. Kocham moją mamę za to, że się o mnie troszczy. Kocham moją mamę, bo mogę z nią gotować.
Kocham swojego tatę, dlatego że ciągle mi robi obiad, jak wrócę z przedszkola. Za to, że lubi spędzać ze mną czas.
Dlatego, że chodzimy na rowery, na wycieczki.
Kiedy pływa ze mną na basenach.
Czasem jeździmy na ryby z tatem na rowerze.
Za to, że wyjeżdża ze mną na rower.
Za to, że czasami jeździmy na wycieczki nad rzeki.
A z moim tatą zawsze, gdy on przyjeżdża, to z nim zawsze um, przychodzę do sklepu i jem z nim um, tam, tak, do, um, tam takiego sklepiku do kawiarni i zawsze kupujemy sobie pączki.
Kocham tatę za to, że dla mnie gotuje obiad, śniadanie robi dla mnie i obiad.
Tata chodzi ze mną na spacery i na rowery. Mój tata zajeżdża ze mną do babci. Kocham mojego tatę za to, że zabiera nas na wycieczki.
Mój tato jest kochany, bo zawsze z nim wychodzimy gdzieś.
Z moim tatą mogę pomagać zrobić z nim pizzę.
Ustawimy się równiutko, zatańczymy w koło. Mama z nami dziś zanuci piosenkę wesołą. Niech nam żyją, niech nam żyją
Kochane mamy, zdrowia, szczęścia, pomyślności, życzenia składamy. Niech nam żyją, niech nam żyją ukochane mamy. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, życzenia składamy.